Hej, cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie gorąco, ja jestem Noa i witajcie w grze Minecraft. Dzisiaj pokażę wam na szybko AFK Fish Farmę i zaraz wam ją pokażę, tylko przejdziemy sobie na inną planszę. Ok, znajdujemy się teraz na drugiej mapie, na mapie pokazowej, zaraz wam pokażę, jak to zbudować i co nam będzie potrzebne do właśnie tej farmy. Jedna woda, może być slime block albo jakikolwiek inny blok. Jeden płotek, jeden hopper, mogą być dwie skrzynki, bądź jedna, bądź więcej. Note block, heavyweight pressure plate, czyli ten z ironu, z żelaza. I ja sobie wybrałem Iron Trapdora. I to będzie wszystko, a teraz wam pokażę mniej więcej, jak to zbudować. Robimy sobie takie wąskie wejście, przejście. Dajemy dwie skrzynki po tej stronie, następnie łączymy do nich hoppera. Na hopperze stawiamy fensa, następnie gdy kucamy, naciskamy na hoppera, puszczamy wodę, ta woda wlatuje właśnie do tej dziury i teraz dajmy tutaj note blocka. Na note blocka możemy dać sobie jakikolwiek blok, zaraz wam wytłumaczę czemu. I teraz dajemy na slime blocku, na tym przykładzie, trapdora i na fensa kładziemy sobie heavyweight pressure plate. I to, proszę Państwa, jest właśnie AFK Fish Farma. Zaraz wam wytłumaczę, jak to mniej więcej działa i czemu dałem tutaj jakiś blok na note blocka. <laughs> Boże, jak to zabawnie brzmi. Więc tak, weźmiemy sobie jeszcze tylko wędkę. Ok, mamy wędkę. Teraz wystarczy podejść, trzymać prawy przycisk myszy i celować celownikiem w note blocka. Czemu? Ponieważ to jest blok, który tak jakby ciągle się zużywa. Zobaczcie, że ciągle macham jakby wędką, czyli ciągle jakbym naciskał albo ewentualnie używał wędki. To jest dziwna mechanika. Teraz zobaczcie, że nie słychać w ogóle note blocka, prawda? Jest wyciszony. Ale jak widzieliście, to dostałem achievementa, czyli Fish Farma działa. Zaraz zobaczycie, może złowię coś jeszcze i może wpadnie do skrzynki, to wam od razu udowodnię, żeby nie było, że ja tutaj coś bejtuję was. Ale chyba coś nie wpada na razie, bo to jest zwykła wędka. Dobra, wyciągnijmy. Zobaczcie, że mamy Raf Solomona. Czyli wszystko działa. Teraz usuńmy blok z noteblocka i zobaczcie, jak to teraz będzie dziwnie brzmieć. Słyszycie noteblocka? No właśnie. Dlatego zazwyczaj stawia się coś na noteblocka, może być to nawet sandstone, cokolwiek i zobaczcie, że nie będzie nic słychać. Cisza. I tak właśnie prezentuje się Fish Farm. Do tego możemy dać sobie jeszcze, w sumie zostawimy ten blok. Do tego, proszę Państwa, najlepszy jest mending mieć na wędce, dlatego że gdy łowimy, zużywa nam się wędka. Wędka ma chyba tylko 64 zużyć, jak się nie mylę. Oraz jest fajne to, że dostajemy expa za każdą rzecz, którą złowimy, więc gdy dostajemy expa, nasza wędka automatycznie się naprawia z mendingiem. Więc tak jakby dopiero wtedy polecam zbudować coś takiego. Oraz jeśli chcecie, bo to trzeba trzymać prawy przycisk myszy, czyli powiedzmy trzeba trzymać przycisk, gdzie jest zbindowany użycie, tak? Więc jeśli chcecie iść spać albo chcecie iść gdziekolwiek i macie wędkę, ale nie macie powiedzmy klikera na prawy przycisk myszy, jest coś takiego, że wchodzimy w opcje, W kontrolę. Tutaj mamy use item place block na right button, nie? Czyli na prawym przycisku myszy. Naciskacie, nie wiem, na spację, na kontrol, cokolwiek. Powiedzmy damy spację, wiem, że na spacji jest jeszcze skok, więc musimy go usunąć. Ok, tu powiedzmy niech będzie prawy przycisk myszy, tak na szybko. Ok, gdy położymy jakąkolwiek rzecz na spację, ona będzie ciągle się używać, więc praktycznie przez noc będzie nam się łowić. Dobra, to wszystko, co chciałem wam pokazać. Dziękuję za obejrzenie i do następnego. Trzymajcie się, hejpa.